Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w piątym odcineczku, w drugiej części odcinków z głosem z Klubu Romantyki Arkanum. No i co, lecimy, lecimy. Ale nie chciałoby się zamykać oczu na to, co stało się wczoraj. Będziecie mieli jeszcze czas na audiencję u królowej. Ma pani rację. Słyszałam przemowę, wasza wysokość. Była wspaniała, natchniona, pełna dobra i łagodna, jaką i powinna być sama królowa. Ale ja tego nie kupuję. Takich przemów. Przypomniało mi to driacką legendę. Mary wyraźnie się rozluźniła, puściła kieliszek i odsunęła się na oparcie krzesła. Selena nie chciała słuchać kolejnej bajeczki, przeszłaby chętnie od razu do działania, nie tracąc czasu na świętowanie. Lecz takie były obyczaje, więc uśmiechnąwszy się sztucznie, powiedziała. Chętnie bym posłuchała. Wszyscy to wiedzą, że czasem trzeba sobie przypomnieć, nieprawdaż? Legenda głosi, że księżyc zrodził dla Taradriady, a słońce ludzi. Gwiazdy zrodziły nocą dzikusów błądzących między czarnymi skałami. Jesteśmy narodami mającymi różne matki. Jesteśmy bardzo różni, ale żyjemy pod jednym niebem. Wielmoży słuchano w zupełnej ciszy, ale jego patetyczną przemowę przerwał śmieszek króla ludzi. Okej. Powiedziałem coś zabawnego? Nie, wcale nie, ale u nas inaczej opowiadają tę legendę. A jak, jeśli można wiedzieć? Damon pokręcił tylko w odpowiedzi głową. Uniósł kielich, jakby stukając się nim z kimś w powietrzu i wypił niewielki łyk. Skoro zaczęliśmy, proszę mówić, wszyscy jesteśmy ciekawi. Czuję się tu zbyt pewnie, to moje królestwo. Zamiast Damona wstał doradca. Kiedyś usłyszysz i naszą wersję, wasza wysokość. Z radością otworzymy przed tobą nasze serca, kiedy będziemy do tego gotowi. Czyli nigdy. Selena skinęła głową. Dobrze, czas pokaże. Poznałaś jedną z części legendy. Okej, bardzo nie lubię składać puzli, no ale dobra. W sensie w takich, wiecie, słownych tych, bo są one rozwleczone w czasie i można różnych, wiecie, szczegółów zapomnieć. Król wstał zza stołu i rzekł głośno. Lilith, moja córka urodzona przez inną kobietę, zaczęła rządy w dolinie. Bardzo taktowne podkreślić to przy wszystkich. Ona jest krwią z mojej krwi i ciałem z mojego ciała. Jest w niej moja siła i opora? Opora, sorry, chciałam przeczytać. Obora, nie wiem skąd mi się to wzięło. Będę się starał, aby nasze ziemie rozkwitły. Nasze panowanie będzie trwało wieki. Niech tak się stanie. Nasze? Poprzemy króla, gramy w jego grę w końcu. Dobrze, pobawmy się w dobrą władczynię. Nie chciałabym niszczyć marzeń staruszka. Jego wysokość ma rację. Razem możemy osiągnąć, czego tylko zapragniemy. Niech tak będzie. Zabrzmiało trochę fałszywie. Niech tak będzie. Król zapamiętał twoje słowa. Król powtórzył uparcie. Widzę drogę, którą należy starać się podążać i wprowadza nas na nią, ile by mnie to nie kosztowało. Szlachta ochoczo uniosła kielichy. Doradca Damona także poparł tę mowę, ale król ludzi i Rob nie dotknęli nawet trunków.
Selena chciała już coś powiedzieć, ale Mary położyła swoją dłoń na jej ręce i wyszeptała. Nie trzeba, wasza wysokość. Liam i Bert popatrzyli po sobie. Starzec chciał okazać się pożyteczny. Lilith da sobie radę też sama, ale pomoc się jej przyda. Za bardzo się zaangażował, nie, tak nie pasuje. Selena zerwała się zza stołu. O matko, musiało to wyglądać bardzo, bardzo tak wiecie. No widzicie nowego władcę, który nagle zrywa się zza stołu, jakby coś się stało, nie? Nie tak nieprofesjonalnie? Może tak? Wszystkie spojrzenia skierowały się na nią. Rozległ się lodowaty, twardy jak skała głos królowej. Dość. Czego dość? Aha, dobra. Naród niech świętuje, ale nam nie wolno tracić czasu na puste zabawy. Są problemy, które chcę omówić i to jak najszybciej. Lilith u nas nie jest przyjęte. Powiedziałam dość. Szlachta może zostać, ale ja chcę zwołać radę, żeby zająć się kilkoma kwestiami. Królu Altergrow, ty też powinieneś być obecny. Damon od razu odrzucił serwetkę i wstał. Naturalnie. W ślad za nim podniósł się z krzesła i wielmoża. Jako przedstawiciel szlachty ja także winienem wziąć udział, <laughs> przepraszam, w radzie. Jak pan uważa? Selena przeszła przez salę, nie zwracając uwagi na zdezorientowane miny gości. Za dużo, za dużo, za szybko czytam, przepraszam. Gdy tylko zamknęły się za nimi drzwi, król uderzył dłonią w stół. Co ty wyprawiasz? Korona nie zdążyła jeszcze ogrzać ci głowy, a ty już niszczysz wszystkie tradycje i zwyczaje? To brak szacunku do szlachty. Nie pozwoliłaś im się nawet poweselić, świętować. Selena usiadła u szczytu stołu i spokojnie, niemal z wyższością położyła dłonie na skraju blatu. Co to za ton, ojcze? Nie rozmawiaj tak ze mną przy ludziach. Król spojrzał na Damona, Roba i doradcę. Ze swoją żoną też tak rozmawiałeś? Vince zadarł z urazą głowę. Margaret była nie tylko moją żoną, ale i wielką królową, a ty jesteś jeszcze całkiem młoda i nie zdążyłaś pokazać się jako władczyni. A dlatego trzeba cię trzymać w cuglach. Nie jestem twoim koniem wyścigowym, żebyś mnie trzymał za wodza. Czyżbyś miał dość mądrości, aby dawać mi rady, choć nie starczyło jej nawet na to, żeby zostawić awanturę na bardziej sprzyjające czasy? Zrozumiawszy swój błąd, poprawił szatę i bez słowa usiadł na miejscu. Cóż, teraz możemy zaczynać. Rozumiem, że wasza wysokość chce omówić sprawę wczorajszej eksplozji. Właśnie. Dochodzenie już trwa i bez dochodzenia wiadomo, kto za tym stoi. I kto taki? Kto by za tym nie stał, osiągnął sukces, ponieważ Dolina przyjęła to zdarzenie jak początek działań wojennych. Co to za aluzja, doradczyni? Na to, o czym wasza wysokość pomyślał. Niegrzecznym z waszej strony jest obwinianie nas bez żadnych przyczyn w tym, co się stało. Czyżby bez przyczyn? Jak tylko do nas przyjechaliście, zaczęły się zabójstwa, rozboje. Zamordowano kilka driad, wysadzono nasze statki. Kto, jeśli nie wy? I jaki byłby sens w podobnych działaniach, skoro dopiero co podpisaliśmy umowę o wzajemnym handlu? Po co mielibyśmy wszystko niszczyć? Taka już jest wasza natura. Zabawne, to samo myślałam o driadach, powiedział człowiek z driadzkimi uszami. Ale no błagam, weźcie go przestańcie. To jest takie dziecinne zachowanie, wytykanie komuś przeszłości. W sensie, pochodzenia, na które nie miał wpływu. Jakby jako człowiek liczy się to, jakie on wyznaje zasady, po której on stronie stoi, nie po tej, której się chyba urodził, tak? No bo to, że ktoś, taki bardzo kontrowersyjny przykład, to, że ktoś urodził się w katolickiej rodzinie i został ochrzczony, nie oznacza, że nie może być ateistą. Może powiedzieć, nie wierzę, nie chcę chodzić do kościoła, niekoniecznie musi się z niego wypisywać, po prostu może zrezygnować i nie brać w tym udziału i tyle, koniec, kropka. I to, jak został na początku potraktowany i w co wierzy jego rodzina, nie wpływa na to, co on wierzy. Znaczy może wpływać, ale nie musi, tak? Selena bez słowa słuchała przepychanek obu stron, a potem uderzyła w stół i powiedziała: Dość. To chciałaś osiągnąć, córko? Powodować kłótnię w dzień Wielkiego Święta? Ja i królowa widzieliśmy tę eksplozję. Rozumiem jej decyzję o tak szybkim zwołaniu rady. Ten problem należy rozwiązać. Wasza wysokość, wysłuchałaś obu stron. Nikt nic nie wie. Co zamierzasz zrobić? Selena zawahała się na chwilę. Teraz wszystko będzie zależało od jej decyzji. Postarała się odpowiedzieć tak, aby jej głos zabrzmiał twardo, bez cienia wątpliwości. Trzeba znaleźć winnego. Dochodzenie będzie się odbywało z pełnym zaangażowaniem. Nie zostawię tego tak. Ci, którzy stoją za wszystkim, zostaną ukarani. Powinni być jacyś świadkowie, niech zaczną od nich. Wedle rozkazu. Selena w zadumie postukała palcem, popatrzyła na Damona i wytrzymała ciężkie spojrzenie jego bursztynowych oczu. To jeszcze nie wszystko. Od tego momentu zabrania się ludziom chodzić swobodnie po dolinie. Będą żyć i poruszać się nie dalej niż do wsi, które znajdują się w pobliżu rzeki. Damon zerwał się zza stołu. Moi ludzie nie mają z tym nic wspólnego. Nie stworzysz dobrych stosunków z sąsiadami, traktując ich jak zwierzęta. Naprawdę chcecie pokoju? Po to tu jesteśmy. Tym niemniej z waszym przybyciem zaczęły się zdarzać morderstwa. Lilith ma rację, powinniśmy zapewnić sobie bezpieczeństwo. Jeśli moich ludzi wygnają do wsi, odejdę razem z nimi. To dla bezpieczeństwa nas wszystkich, okej. Nie będzie trzeba się w takim razie martwić tym, że driady zaatakują ludzi. Mój naród umie się bronić. O tym już się przekonaliśmy. Doradca pochylił się w stronę Damona i wyszeptał. Nie powinieneś udawać się do wsi ze wszystkimi, panie. Już wszystko powiedziałem, Raymondzie. Powinieneś być tutaj. Należy starać się być jak najbliżej wroga. Co, wroga? Czyli oni faktycznie nie przyjechali zawrzeć pokoju. Damon po raz pierwszy w czasie rozmowy odwrócił się do swojego doradcy. Ona nie jest moim wrogiem. Nagle wtrącił się Rob, a jego głos był pełen wściekłości. Póki mówił, jego wzrok był skierowany na Selenę. Jako głównodowodzący radzę ci odejść wraz z pozostałymi. Oni są naszymi wrogami i mogą cię zabić we śnie. Odejdę do wsi, ale nie ze strachu, a ponieważ nie chcę porzucić swojego narodu. Mnie nie da się tak po prostu zabić, Rob. Niech tylko spróbują. Selena wstała zza stołu, starając się nie patrzeć w ich stronę. Niechaj ludzie opuszczają ściany pałacu. Natychmiast. I żeby ich noga nie postała w mieście. Sprawdźcie wszystkie puby, wszystkie domy publiczne. Mam to w nosie. Czym są teraz zajęci? Driady powinni mieć zagwarantowany spokój. Damon ze skrzypieniem odsunął krzesło. Proszę się nie martwić, wasza wysokość. Zrobię wszystko tak, jak należy. Ukłonił się jej, a potem powoli podniósł się, nie spuszczając z niej oka.
Widać było po nim rozdrażnienie i pewne poczucie wyższości. Damon przyjął warunki Seleny, więc dlaczego czuła się zwyciężona? Posiedzenie rady zakończone. Patrząc na to, jak wszyscy wstają z miejsc i wychodząc, rozmyślała. Zrobiłam wszystko jak należy. Trzeba działać szybko i zdecydowanie. Miękkość może mi zaszkodzić. Lecz dlaczego w takim razie jestem taka niespokojna? Selena stała przy oknie, kryjąc się za zasłoną i patrzyła, jak Damon i jego ludzie ruszają w stronę wsi. Wygnańcy, odrzuceni, niebezpieczni. Przypominali konie, które są zaganiane do zagrody. Czyż nie odesłała ich na rzeź, jakby już kiedyś się jej zdarzyło? Jak gdyby wyczuwając spojrzenie królowej, Damon zatrzymał się. To samo zrobili też pozostali. Odwrócił się i popatrzył wprost w jej okno. To jeszcze nie wszystko, księżniczko. To jeszcze nie wszystko, Damon. Ludzie zniknęli za horyzontem. Ich ubrania, równie czarne jak końska maść, szybko zniknęły w mroku. Selena dotknęła korony na głowie, przesunęła palcami po wyraźnych metalowych nitach. Miałeś rację, Damon. Obok ciebie byłam zbyt słaba, ale teraz jestem królową i jak mi przepowiadałeś, nie jesteś mi potrzebny. Znów wpatrzyła się w mrok nocy, ale nie mogła dostrzec jego wysokiej figury. Wcześniej lubiłam wypatrywać cię zza okna, czekać aż przyjdziesz z pracy, zupełnie jak kotka na parapecie. Z rozdrażnieniem wzruszyła ramionami, odwróciła się i położyła do łóżka. Zanim zamknęła oczy, znów zadała sobie pytanie. Czy postąpiłam właściwie, każąc ci odejść, wygnawszy wszystkich ludzi? Nogi miała jak z waty, nieposłuszne, zupełnie jakby poruszał nimi ktoś inny. Selena robi krok, jeszcze jeden. Rzuca ją z boku na bok, ręce łapią za co popadnie, żeby nie upaść. Nie wolno jej padać. Nie wolno. Po środku pokoju stoi lustro, duże, wysokości człowieka. Odbija błękitny księżyc, rozświetlając prawie cały pokój. Dziwne. Nie pamiętam tego lustra. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcineczek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach, no i do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Cześć. Pa, pa!